Ej, chłopaki, ryzyk nami się nie jedzie. To za rok. Pójdę tutaj, tutaj.
No.
Aha.
Patrz, jak się uważa, żeby mnie nie najechał. Pomachaj, Madziu, pomachaj, bo będziesz na YouTube.
Nie!
Machajcie. Uważaj, żeby mi się nie wywalił. Machajcie, machajcie, będziemy na YouTube albo będziemy zakładali swoją stronę internetową po pielgrzymce.
Halo! No, to ja!
No jeszcze raz, kto? Kto?
To ja!
A ja. To jest Ania. Ala. Jedziemy dalej. Siostra Marysia. To jest siostra Magda. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Siostra Kasia. Kontuzjowana. Brat Patryk. Siostra Irena. Siostra Magda. Buziaka daje. Siostra Teresa. Siostra Ania z Górzycy. Siostra Wiesia. Uśmiech. A to jest siostra Edyta. I siostra Emilka. A tutaj brat i siostra. Mój imiennik Wojtek i Agata. Nasze część. A tu jedzie samochód przed nami. Jedzie samochód. A tu jest brat Rafał. Kołek. Oho, bracia.
To Zenek jest.
Zenek. Zenek, Zenek. Tu jest brat i siostra nowi na pielgrzymce, tak?
Ja nowy, jestem stary.
Ja i tak powiem dla braci. To jest brat Michała, no i brat Arka Michał i Asia. Pierwszy raz jedzie z Cybinki. I nie ostatni. To jest Paweł.
Witaj.
Kamil.
Kamil. Kamil Obrotowiec. Wraca do kraju dzisiaj. A tu jest brat Adrian.
Straszny alkohol.
I brat Paweł.
Tymothy.
A to jestem ja.
Sekund.
Reżyseria i scenariusz brat Wojtek.
Zdjęcie Wojtek?
Wojtek Krzywel.
Tutaj Wojtek jest.